Fuck yeah, kurwa.
Kurwy syny!
Siema. E, KwiAteK z tej strony. Z Dirtem czy y. Uuu. Ja się cieszę, wy się cieszycie i... Sziemn jeden się cieszy. Tak, gram na jego blaszaku. Przyniósł go do mnie. Ale i tak kurwę musiałem podwieźć. Dobra, singla jeb, jebnę. Timetrile. O, to mi się podobało. No, fucker. E, zrobię jeszcze z Duke'a, kurwy. Zrobię, kurwa. Z Dirta robię, kurwy. Z czego robię? No, no i chuj, że się wygłupiam, kurwa. I się cieszę, że, kurwa, mogę w coś pograć, nie? Z czego jeszcze będę robił?
Zostań Judge.
Nie, Dungeon Siege'a nie będę robił, to gównianego. Ty będziesz grał, ja będę komentował. Że to jest jebnięta gra. Menu jest takie pierdolnięte. Zdziwiłem się, lekki ząg. Ty tak długo się ładuje, czy co? O, krótko, kurwa.
Bo odpalałeś grę dopiero.
No i dzisiaj mogę sobie sterować takie, kurwa, interaction menu. No i tęsknicie za mną, nie? Już dwa tysiące widzów, kurwa, czeka. I mi się wydaje, że muszę Frapsa wyłączyć.
To nic się...
Mówiłem, kurwa, włączyć Frapsa, ty. Nie, gdzieś tak już miałem, wiesz? O, potem już zdjęcie palucha, kurwa, podeślę. Nie?
Już miałeś to zrobić wcześniej.
No miałem, miałem. Pokażę wam wyniki konkursu, kurwa, na Koto Jelenia. Jedyny gościu, który miał odwagę i wygrał.
Nic nie wygrał.
No i nic nie wygrał. Miał tą skrzynę, na której teraz jeżdżę. Widzicie? No kurwa, czekajcie. Ty, no pauza i chuj, ty. No co tak wolno? Ale masz mało klatek, dwadzieścia cztery tylko. A, to dwieście czterdzieści, dobra, sorry. Game option, kurwa, patrzcie, full, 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 high, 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 high. Tak się, kurwa, teraz gra. Ja na swojej to mógłbym ten, possać, kurwa. No a żywiesz mi coś mów, bo kurwa, dawno nie nagrywałem.
Twoje gameplaye są, nie?
No. Woohoo! Ale Duke Nukem i tak wygrywa. No w sumie fajny Dirt jest, kurwa, trzy. No boski, nie? Zacny. Ale jak miałbym, kurwa, wybierać, to Dirt. <laughs> Duke. Och. Ty kwiatka wyprzedziłem, mojego gosta, ty.
Ten.
Słabo coś wyjdzie.
Włącz za kier, włącz za tego.
Woo! Ale coś wyjdzie padaka, kurwa.
Coś ci słabo idzie.
Mm, kurwa, no jak gram prawą ręką.
Graj.
No to gram, kurwa, prawą ręką. Juhu! Morda, kurwa, skunksy, tam widziałeś, jak się darwi? Wiesz, może to ta trema, że kurwa jesteś obok mnie, Andrzeju.
Powiedz, że opowiadaj o grze, a nie tutaj.
No, opowie, opowiem o grze, chociaż kurwa nie robię recenzji ani innych popierdółek let's play, kurwa. Bo w moim gameplayu wchodzi o kurwę. Ma być wyrazista, sężna, kurwa, soczysta. Kurwa. Czyli tak, yy, kurwa, jadę, kurwa, polną, kurwa, drogą, kurwa, poprzez, kurwa, wyskocznie, wyskoczę, kurwa. I zrobię pirueta. Je piruet. Jebłem piruetem.
Samochód ci zgasł.
Nie zgasł, nie zgasł, tylko kurwa... Ty, pa, nitro, co on tam ma w środku, kurwa? Zwłoki, ty, Stalina. Kurwa, KwiAteK kaleka, ty. No. Nie opowiem wam nic o tej gierce, prócz tego, że zajebiście się jeździ, kurwa. Przednia gra. Naprawdę, kurwa, czym nowszy Dirt, tym kurwa lepiej, bez kitu. No zawiecha, no i chuj ty. Co, co ci zrobię?
Powiedz coś o grafice, o ludziach przebiegających przez drogę.
E, no, o, na przykład Andrzej mi tu przypomina, że ludzie przebiegają przez drogę, między innymi murzyni, co mnie to kurwa cieszy, że mogę kogoś w końcu konkretnie jebnąć. E, plus e, plus kurwa srus, kurwa. Jebany mróz. Piruet i jadę dalej, ty. Ty ile ja już okrążeń pizgłem?
Bo to jest time trial, ty tylko okrążenia napierdzielasz.
No wiem, ale mi chodzi o to, kurwa, ile minut nagrałem, bo ogólnie żal gameplay. Andrzej, jesteś kurwa ten, świadkiem. O, ja pierdolę. Narodzin, kurwa, dzwonnika z Notre Dame, ty.
<laughs> Ale bez sensu, kurwa, było to.
No co, bez kitu, no co, ten gameplay jest jak ten dzwonnik, kurwa, paskudny i nikt nie chce mu laski zrobić.
Za pierwszym razem tak ci fajnie wyszło, jak zacząłeś.
Co zacząłem? Fuck yeah, kurwa! Trzeba staki wpierdalać, kurwa!
Nie, nie, nie. Normalnie, na spokojnie tam, cześć, KwiAteK.
No cześć, tu KwiAteK, spokojnie.
Nie, teraz...
Kurwa, napierdalam, kurwa!
Dobra, zobacz jak Wyszło ci to dobry ten.
Dobra. E, no to tyle. Pozdro YouTube, czekam na dwa tysiące widzens. E, naprawdę cieszę się, że mnie subskrybujecie. Jestem jedyny, który kurwa tak konkretnie robi te gameplaye bez sensu. I jebać piecyko, kurwa! Chuja tępego. Ale to nic, on pewnie to zrozumie, pewnie mi pociśnie, bo to kurwa inaczej nie może. Tylko przez filmiki, no nie Andrzej.
No.
No. Dobra, Z W. Uaa, kurwa. Dobra. Yy, czyli teraz jakiś konkretny wyścig. Andrzej będzie nakurwiał salta. Ja jak zwykle będę gadał. Bo tylko to potrafię. Yy, z przecinkami między innymi kurwa ja pierdolę chuj. No dobra, no to co, startujemy, tak? Ty, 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 easy left, overcraft, kurwa. Easy right, forty might. Suck my dog, be my friend. Lick my pussy, for majaka. Easy jebałeś, kurwa. Piękny gameplay, kurwa, miał być. Wiesz ile poświęciłem, kurwa, głosu na tego komenta początkowego, a ty zjebczyłeś to?
Trochę mi się tnie.
No i chuj, że ci się tnie, bo nagrywa fraps. Czujesz akcję?
Nie.
Ja rozumiem, że grasz przy sześciuset klatkach na sekundę z taką maszyną. Naprawdę, bez kitu ludzie. Bo my to nagrywamy w H D. Easy left, kurwa, ty. You understand? A kurwa dzwonię po Budziana i Burnejka i będzie... On też tu się wibałem. U ciebie na chacie? No to mówiłem, że driftem robisz. Drift, kurwa, ty prawie się zatrzymałeś.
No, zajebisty był.
Zjebane, ty. <laughs> Jakby ci tu kurwa ta sarna wyjebała, ty.
No, ale każdy wybój czuć, nie? Wiesz, na każdej kurwa dziurce samochód podskakuje.
Potwór, nie potwór, ważny by otwór, ta? Czy żeby otwór, czy chuj z otworem. Medium left, kurwa. Medium right, kurwa. Over right. Trzeba jakby tu wjebać Duke Nukema, kurwa, z tym.
<laughs>
Jaki żal.
Siódmy.
Ja pierdolę.
O kurwa.
No może, może rośnij, kurwa.
No spierdolę.
No kurwa, ty.
Dobra, jest drugi wyścig jeszcze.
A, ale zjebczyłeś, ty. Wyłącz, bo się nie załaduje, kurwa. Z W.
Może się załaduje.
Co w siebie wchłonąć? Pot, kurwa, smród.
Smród.
A, czyli otwierasz otwór odbytniczy i twój odbyt robi...
Tak. Zas zassam bąka.
Nie mogło się robić bez smacznego beka.
Dobra, może grafikę popodziwiają.
No, podziwiajcie grafikę. Smacznego zresztą. Eee... Kurwa, coś czuję, że moje gameplaye są jak te kawały Strasburgera, ty. <laughs> Albo jak Jezusa ze Świebodzina, ty.
Ale wiesz, co jest dobre w tym Strasburgerze całym?
Że jest w McDonaldzie, kurwa.
Nie, wszyscy go oglądają, ale nikt go nie słucha.
Ha, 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 ha. Very kurwa fany, ty.
No i na tym polega kawał Strasburgera, kurwa. Suche, suche.
Kurwa, to on tyle musi wazeliny, wiesz. No nie, no.
Kurwa mać.
A tak śmigasz pięknie, ty. No kto ci dał prawka? No tak, ty nie masz. Andrzej przyjechał, by się nie tym.
Pandą.
No, panu, kurwa.
To jest teraz panda. dwieście sześć.
Ja już widzę, kurwa, jakbyśmy ją dorwali, ty. Z Sensówska do Szczecina, kurwa, w pół godziny i chuj. We, wyskocz, rozjeb się, kurwa, tam pierdol wyścigi. Wszystkie bandy zajdź, no. Dobrze, do rzeczki. Chuj z taką rzeczką. A widziałeś, jakieś ślady fajne zostały? Jakbyś hamował, kurwa. Nie! No i takie ładne drzwi, zabierz je, kurwa, do bagażnika.
Na złom.
No zło, kurwa, ty. Nie, no to jak będzie jakiś ten... Ale nie, nie rób czołówy, tylko dachowanie. O, no kurwa, tyle było, było, znowu było, kurwa, znowu było.
No dobra, no.
Zjeb...
No bo akurat dobrze zapierdalałem.
No zjebczyłeś to. No i Jesus fuck, kurwa, rozjeb go. Pięknie! <laughs> Jest, kurwa. Gin ty świebodzińcu jebany. <laughs> Ósmy jeszcze gorzej, ty.
Nie wiem, śmiesznie przycina troszkę.
Żeś kurwa wsze, kurwa, z włosów ściągnął, zjadłeś ty smacznego. <laughs> Widziałem. Kurwa. Dobra, ty, YouTube. Dobra, to już koniec nagrywańca. E, wystarczy wam. E, no to gameplay będzie nakręcany za chwilę z Duke'a Nuka. E, no to pozdro.